Rok 2020 był dla naszej grupy wbrew pozorom bardzo udany. Zapraszamy Was teraz, drodzy widzowie, na krótkie jego podsumowanie.
Słyszeliście kiedyś takie staropolskie przysłowie, gdzie kucharek sześć, tam duża kuchnia? Otóż tak samo można opisać ten rok. Słuchajcie, dla ViArtu to była naprawdę przełom. Po prostu nie dość, że przystąpiły do nas nowe twarze, to zdolności operatorskie poszły w górę, zakupiliśmy nowy sprzęt, zaczęliśmy bardziej się promować.
Zwiększyliśmy ilość osób zaangażowanych w nasze projekty. Dzięki temu każdy z członków ViArtu mógł się rozwijać. Oraz przeorganizowaliśmy strukturę zarządzania ViArtem. Zapoczynaliśmy również nieco bardziej na Instagramie, czyli naszych socjalach, gdzie możemy wrzucać więcej z planu, czego nie zauważycie na kanale. Zapraszamy na naszego Instagrama.
Jestem bardzo zadowolony, że podczas tego roku 2020 bardzo dużo ludzi dołączyło do ViArtu. Im więcej ludzi, tym więcej pomysłów, więcej relaksu, więcej w ogóle i perspektywy na nasze projekty. Zajęte! No, wracając do tego. Na 2021 mamy bardzo dużo pomysłów, więc jedyne, co mogę Wam powiedzieć, to czekajcie.
Bardzo dobrze wspominam wszystkie nagrywki. Zawsze panowała na nich przemiła atmosfera, w sumie głównie dzięki Adrianowi, który potrafił zawsze wprowadzić taką super atmosferę i wszystkich rozbawić. Wiadomo, zdarzały się czasem momenty, kiedy ktoś siadał psychicznie, albo jak coś nabroiliśmy, na przykład porysowaliśmy ściany, ale zasadniczo nie zamieniłabym tego czasu na żaden inny.
Ten specyficzny rok zaczął się dla grupy naprawdę niedobrze. Wielką klapą Timefold, o której opowiemy jeszcze w innym materiale. I w momencie, kiedy już tak bardzo nie było nadziei i biło od nas takie wielkie zrezygnowanie, wtedy przekonaliśmy się, jak ważny będzie dla nas ten rok i jak bardzo przełomowy przede wszystkim. Właśnie w tym roku najczęściej zadawaliśmy sobie pytanie, gdzie jest granica pomiędzy grupką dzieci, przyjaciół z kamerą, a zorganizowaną grupą filmową.
To jest coś pięknego, że tyle dni spędzonych na planie z tymi ludźmi i poza planem, a mimo to dalej jakoś nie mam ich dość, a nawet czasem za nimi tęsknię. Jednym z większych sukcesów grupy filmowej w tym roku było też nawiązanie współpracy z Jakubem Karnickim, aka Kubisem, nad serialem xology.
Mojego xology.
Kurwa. Kubis, kurde!
I cóż, myślę, że jeszcze nie jeden wspólny plan nas czeka.
Przepraszam, przepraszam. O niech cię panie dziobaku.
Scenariusz do Kreski Życia powstał tak naprawdę początkiem kwietnia i został lekko dopieszczany aż do momentu nagrywek, czyli gdzieś w lipcu. Pamiętam, że najwięcej jednak było roboty przy montażu oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, bo trzeba było zrobić efekty specjalne, ogólnie wszystko zmontować, dorobić dźwięk i co najważniejsze muzykę, coś co zacząłem robić w tym projekcie jak po raz pierwszy. Mam nadzieję, że nikomu nie wydłubałem uszu.
Do tego projektu jednak podeszliśmy na maksa profesjonalnie, czyli zaczęliśmy od przygotowania lokacji, zobaczenia, jakie kadry nam pasują, rozrysowania storyboardów, tak żeby wiedzieć, co i jak po kolei ma być zrobione. Do tego jest kierownik produkcji. I każdy na planie wiedział, co robić. Dzięki temu dni nagrywek skróciły się diametralnie do paru dni. Chyba wyszło tydzień.
Po premierze Kreski Życia nie mogliśmy się nacieszyć sukcesem, gdyż trzeba było pędzić z kolejnym filmem na święta, gdyż Tajemnicze OV2 niestety nie mogło wyjść z powodów sanitarnych, więc zaprzężyliśmy siebie do roboty i stworzyliśmy Nieznajomego.
Jest to pierwsza z animacji, którą zrobiliśmy i mam nadzieję, że będziemy jeszcze więcej takie robić. Nadal <laughs> pamiętam dzień, gdy ja zaprojektowałem cały dom, który miał być po prostu odwzorowany. I potem dogadałem się z Maćkiem, że wszystko będzie robione w cieniach i cały mój projekt poszedł do kosza.
Dodatkowo, kiedy brałem udział w wyborach na <laughs> przewodniczącego mojej szkoły, w jeden szalony tydzień w ogóle powstał spot wyborczy, który jest do zobaczenia na moim prywatnym kanale. Nie polecam.
Czymże byłby, prawda, plan filmowy bez różnych smaczków czy śmiesznych sytuacji?
Cięcie.
No to było już.
Dobra, wracamy.
Światło jest?
Do jednej produkcji, do Nieznajomego, trzeba było jeszcze zrobić makietę domku, która nie została użyta. Bardzo się starałam, zrobiłam płotek, który Maciej wyrwał.
Kiedy nagrywaliśmy scenę kłótni, w drugim pokoju Michał miał spotkanie online i w momencie, kiedy włączył sobie mikrofon, słychać było w tle krzyki.
Projekt Nieznajomy miał otworzyć przed nami nową formę w postaci niby animacji. Wprawdzie mieliśmy zacząć robić to wszystko maskami, ale zajęłoby to zbyt długo i byłoby to zbyt mozolne, więc postanowiliśmy rozwinąć green screen. Co prawda green screen wisiał na desce, która była przyczepiona do dwóch drabin, ale daliśmy radę. Ogólnie chyba zajęło nam to 2 dni, ale oczywiście potem przeszło na robienie animacji, na skalowanie wszystkiego, na robienie muzyki i oczywiście denerwowanie się na to, że 4 rendery nie poszły i straciliśmy około 120 godzin.
Przypomina mi się jeszcze taka jedna sytuacja, kiedy po nagrywkach Kreski życia, tak, krew była na suficie i Maciej brał mnie na barana i musieliśmy to wycierać.
W projekcie wyborczym Nikodema dostałem w swoje łapska drona Karoliny. Wszystko szło fajnie, dopóki nie włączyłem Sport Mode'a i nie przechyliłem wajchy troszeczkę do siebie, przez co dron zaczął zapitalać w moją stronę. Ja ledwo co odskoczyłem i pamiętam, że mam jeszcze obrysowane spodnie, jak śmigło mnie walło.
Czemu ja o tym nie wiem?
<laughs> Teraz już wiesz!
Nie mów Michałowi, okej?
Pamiętam jeszcze tą scenę, jak byliśmy pod mostem, nagrywając Kreskę Życia. Każdy musiał stanąć w własnym miejscu. Subuk mi powiedział, żebym stanął w takim jednym konkretnym miejscu dla niego. Powiedział mi, żebym tu stał. Poszedł, wrócił i się na mnie patrzy. Nie wiem w ogóle, co mu przyszło do głowy i się na mnie drze. Co ja robię w tym miejscu? No ja nie wiem, może mi tu dałeś, debilu.
Co pamiętam z xology? W sumie głównie to, że miałam na sobie dużo makijażu i grałam taką postać, która była dla mnie bardzo nienaturalna, ale chyba sobie poradziłam.
Maciek to jest skubany w ogóle gość. Pragnę zauważyć, że tylko 3 utwory w całej kresce życia nie należały do niego.
Chociaż nagrywki xology wspominamy wszyscy bardzo dobrze, bo tak naprawdę poznaliśmy wtedy mnóstwo wspaniałych osób, z którymi współpracujemy do dzisiaj, to czasami była to konkretna <laughs> męka, bo po prostu były sytuacje, gdzie nagrywaliśmy cały dzień, później całą noc, 2 godziny snu i dalej jedziemy na plan. I po prostu już pod koniec, kiedy na przykład Kubis właśnie i Krzysztof Jakoniuk, też bardzo wspaniała postać, polecam, dobry reżyser, nie spali już ileś tam godzin, chyba z 40 godzin już nie spali i pod koniec po prostu mieliśmy do nagrania i po prostu musieliśmy się przywitać. Boże!
Dobra, przygotuj się.
No Kubis, kurde!
Kurwa. Stop! Nie no, kurwa, to...
Mamy chyba z 20 dubli tego, bo po prostu nie daliśmy rady się nie śmiać. A na koniec się pokłóciliśmy o to, ale to mniejsze.
Jak jeszcze scenariusz powstawał, myśleliśmy, ale fajnie by było mieć szklany stół w filmie. Żeby tam, prawda, wszystko było pod spodem widać, nie, jak to wszystko wciąga. I ogólnie patrzę na OLX-a. Jezu, zarąbiście, jest stół! Super! Kupujemy? Kupujemy!
Kurna, kto by takiego stołu nie chciał?
No i całe szczęście, po nagrywkach przyszedł dzień, kiedy musieliśmy wszystko spakować, prawda, bo to wynajęliśmy, można powiedzieć, dom. I ten oto geniusz na sztuki filmowej <laughs> puścił ten stół.
Co to macie się Ojejku. <laughs> Co to się stanęło, no? Czekaj. Która lampa? Poczekaj. A, ta! Jak przygotowywaliśmy lokację do Kreski Życia, musieliśmy wynieść z pokoju atlas do ćwiczeń, co było ciężkim wyzwaniem, gdy chcieliśmy to zrobić szybko, a... <laughs> Tu będzie stół szklany. Musieliśmy wynieść <laughs> pewien sprzęt. <laughs> Tak jakoś troszeczkę się nie zmieścił, ale tak tylko milimetry brakły.
W imieniu grupy filmowej ViArt chciałbym życzyć wszystkim udanego Sylwestra i aby nowy rok niósł nowe nadzieje, nowe możliwości. Nic się nie zmieni, naprawdę. Będziemy pisać tylko inną cyferkę w zeszycie w szkole, o ile do niej wrócimy. Jezu, co to ma być? Dobra, skończyliśmy już? No chodź. Tak ładnie i śmiesznie sobie wspominamy rok 2020. Mimo wszystko próbujemy obrócić całą tą tragedię w żart, ale są pewne rzeczy, z których się nie żartuje i 10 grudnia opuścił nas Mikołaj Wojciechowski, który założył grupę Skoj Studio, z którą dosyć często tak po cichu, ale często współpracowaliśmy. Ja bardzo często z nim współpracowałem nad pisaniem scenariuszy i pokładaliśmy nadzieję w tym, że kiedyś uda nam się stworzyć razem coś większego. Dzień przed tragedią pisał mi o tym, że jego grupa się rozrasta i o tym, że ma duże plany na przyszłość. W imieniu całej grupy chciałbym złożyć kondolencje rodzinie, bliskim przyjaciołom. Niech spoczywa w pokoju i gdziekolwiek teraz jest, mam nadzieję, że robi filmy. No to wszystko.